Dlaczego dzisiaj protestujecie?
Protestujemy po to, ażeby nasze ogrody pozostały w dalszym ciągu pod zarządem ogrodów działkowych, zarządu ogrodów działkowych, żeby każdy miał dostęp tak jak było dotychczas, żeby nam nie zabierali tych i nie straszyli nas jakimiś innymi stowarzyszeniami, tylko żeby pozostało w rodzinnych ogrodach działkowych.
I działkowcy są w Gorzowie od samej wojny, niektórzy są od początku. No i teraz zgodnie z ustawą chce się te tereny zabrać. Jeżeli miasta muszą się rozwijać, jeżeli chce się zabierać ogrody, my nigdy nie stawaliśmy na przeszkodzie nikomu, bo oddawaliśmy tereny pod trasę średnicową, pod rozbudowę stadionu żużlowego, tylko zawsze za to działkowcy otrzymywali stosowne odszkodowania i myślimy, że dalej to będzie utrzymane.
W obronie praw działkowiczów zebraliśmy podpisy pod projektem obywatelskim ponad 2 miliony. Można tutaj otworzyć drugi rząd. Tak, tędy, proszę bardzo. Porządkowych prosimy o
Będziemy wzywać wszystkich działkowców, by stanęli murem przeciwko waszym zamiarom, bo nie możemy zgodzić się, by z uporządkowanej idei ogrodnictwa działkowego stworzono chaos, gdzie każdy będzie wyszarpywał, co zechce. Jest nas na ziemi gorzowskiej ponad 60 tysięcy uprawnionych do głosowania i rzecz jasna, że będziemy wiedzieli, na kogo oddać swój głos w wyborach, wnikliwie ocenimy, kto nam pomógł, a kto zaszkodził.
Nie ukrywam, że przekażę ten list dla pana wojewody, a jednocześnie prześlemy na kancelarię premiera i z możliwością, że Sejm podejmie rzeczywiście dobrą uchwałę odnośnie ogródków działkowych. Mam nadzieję, bo jest większość posłów za tym, aby pozostało to, jak jest w tej chwili, z małą modernizacją.